Trudno, więc po prostu ludzie sobie dyskutują, za chwilę będzie coś nowego, to ludzie będą gadać coś innego. TikTok wszystko przyjmie, więc jeżeli ktoś myśli, że zostanie ktoś zniszczony, pewnie Ziutka nie będzie się pokazywać, bo na pewno się ona chce, ale ja nie sądzę, że Monika zniknie z internetu. Jak ktoś na to liczy, że ona już zniknie, to nie zniknie.
Ja mówię, one mogą szybko udowodnić wszystko.
To wszystko przyjmie.
Jedna przelewy z Tipply i tam co na PayPala szło, druga to, co miała na Bliku i już będą miały czyste rączki, jeżeli faktycznie wszystko po tych prowizjach dotarło.
Ani jedna, ani druga. Ani jedna, ani druga.
No ale z jakiegoś powodu tego nie robią. No i to jest, tak mi się wydaje.
Ale też było tak, że miała komentatorka zrobić live wczoraj, czy tam przedwczoraj i tego live'a jednego dnia nie było.
Mhm.
Ona zrobiła ten pierwszy live taki informujący, że zrobi później ten live i wszystko wytłumaczy. I wszyscy czekali tam o 20, 21 i nie było tego live'a. Przecież nie?
No i co wtedy?
Tak jakby było i każdy to odebrał, że ona nas olała, że nie pokazała nam tego rozliczenia. I na następny dzień, no ale jakoś tak było.
Od 18.
I chyba dzisiaj był ten live przecież, na którym pokazała coś, ale tak mało, no bo jak ktoś inteligentny, to
Informacje z internetu.
Znaczy generalnie to, że zablokowano jej konto, to jest <laughs> tak mało istotna informacja, no bo Sajko się jej spytał, czy ma te pieniądze, czy ma jej pożyczyć.
Informacje z internetu.
Jeżeli ona powiedziała, że ma, że sama założy do odblokowania, no i założyła, więc to moim zdaniem nie ma wpływu żadnego na tą sprawę. To takie pogadała, żeby pogadać, pokazała się.
no bo prawdopodobnie tam tylko 3000 brakowało jej, tak żeby wysłać Ziutce pieniądze. Tak wysłać po tym zablokowaniu.
Nie wiem.
Coś mówił właśnie, że Sajko, że on uznał to za nieistotną
No tak.
Ola, ja ci powiem, co jest dziwne.
informację.
Poczekajcie, Ola, ja nie wiem, czy miałaby siłę robić live, jak jest nagonka na nią.
Chcieli pożyczyć.
Ola, ja ci powiem jedną rzecz. Jeżeli Monika wysłała te pieniądze z własnej kieszeni i nie wiedziała, że te pieniądze po prostu wróciły i Sajko ją uświadomił, że słuchaj, ta rodzina nie dostała pieniędzy, to ty i ja pewnie wzięlibyśmy i byśmy kuźwa walili jak po prostu, wiesz, w drzwi, po prostu jak w dzwon, nie?
No tym bardziej.
Kurczę, żeby po prostu co z tą kasą się dało?
No właśnie.
Słuchaj, ja ci wysłałem pieniądze, gdzie jest ta kasa?
Tym bardziej, no.
A tych emocji w ogóle nie ma.
No.
Nie ma tych emocji.
Tak, na tej rozmowie ona nie jest przejęta sytuacją, przejęta jest na następny dzień tym, że to wyszło.
To jest dziwne.
Nie mogła spać całą noc, a dzień wcześniej rozmawiając z Sajko była całkiem spokojna. No takie...
Ale słuchajcie, zaczęła się środa, od soboty. Mogła się przygotować. Dzisiaj to wszystko sama powiedziała, że jest w chaosie, że...
Ja to bardziej widzę, Margaret, poczekaj, ja to bardziej widzę, że po prostu człowiek, kurczę, rozłożył ręce i mówi, no kuźwa, co tu się stało? Ja pierniczę, jak z tego, tak byś się trochę przyznał do winy, no kuźwa, że jednak coś jest, no sorry, no tak jest.
Adrian, jakbyś dostał
No kuźwa,
No
tyle
przecież jakieś
tak.
hejtu,
kurczenie by było we mnie, jakbym już powiedział.
Ale popatrz, co pisze Otylia. Czy ja bym zrobiła live, gdyby na czacie było napisane, gdyby ludzie pisali na czacie, że Helga na szubienicy, coś tam, coś tam, kop sobie grób. Helga przez ten króciutki okres, co jest na TikToku, ona zebrała więcej hejtu niż ja przy swojej dramie przez 2 lata.
Ale wiesz, że to się robi na własne życzenie, bo to ten
Nie zawsze, nie zawsze.
No Wystarczy wyłączyć aplikację na tydzień, wracasz i jest spokój.
Nie zawsze. To tak, to tak. Ale na przykład.
Ale słuchajcie, ale nie wystarczyłoby, ja bym zrobiła. No, przepraszam.
Nie, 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 spokojnie, spoko, mów.
A, nie, słuchajcie, ja bym naprawdę w tym, tuż, słuchajcie, ja, jeżeli w sobotę uprzedził ją Alan, że będzie o tym rozmowa, ja już, nie, ja nie wiem, ja po prostu powiedziałabym, słuchajcie, nie ogarnęłam tego. Faktycznie te wpłaty były, nie wiem, było ich tyle, były problemy z przelewami. Dajcie mi czas albo pomóżcie mi, razem to ogarniemy i bym przygotowała to wszystko. Ja tak jak mówię, już jest środa, prawda? Za chwilę wstanie słońce, ale to była sobota, kiedy ona wiedziała niedziela, poniedziałek, wtorek i była cisza. Jakieś, nie wiem, zdawkowe komentarze. Ja nie wiem, przyznałabym się do błędu, że logistycznie nie ogarnęłam tego i bym powiedziała, słuchajcie, pomóżcie mi, nie wiem, Alan, okej, czy tam jeszcze osoby, do których ona ma zaufanie, no na pewno do kogoś ma. I słuchajcie, ja wam prześlę to i to, zobaczcie, pomóżcie i znajdziemy te pieniądze. A tutaj nic, po prostu nie ma, tu jest taka buta, nie ma ani przepraszam, co wy myślicie, że ja będę taka, jaką wy mnie nazywacie. Nie wiem, ludzie mają prawo się wkurzyć. Ja nie wpłaciłam, bo ja nie wpłacam na... Dużo pomagam na zewnątrz, ale nie wpłacam na takie zbiórki. Ale nie wiem, ja tak uważam, że naprawdę straciła te przynajmniej 3 dni na to, żeby jakoś to ogarnąć. Przyznać się do błędu, słuchajcie, było tego za dużo, do tego miałam swoje prywatne sprawy, nie wiem, gorzej się czułam, byłam pewna, zaufałam, głupio zrobiłam, nie powinnam, pomóżcie mi w tym. Jest coś w tym złego, bo ja nie widzę w tym niczego złego.
Ona się wiecznie musiała tłumaczyć.
Daję swoją transparentność, pokażę wam wszystko to, co mam.
Zawsze się tłumaczy. Tak, ale widzisz, każdy będzie tak. My jesteśmy na przykład tutaj, co rozmawiamy, czy ludzie z czatu, my jesteśmy zainteresowani akurat przypadkiem zbiórki, ale na przykład ktoś jest zainteresowany zbiórką na jakiegoś adwokata, czy tam na kogo ona zbierała. I tam też jest atak. Później był atak za coś inne, za coś inne.
No tak, tak, wcześniej, tak.
I to się nazbierało przez ten czas.
Tak.
Ja wam powiem, gdyby to trafiło na mnie, na jej miejscu, ja bym sobie już dawno po prostu poszła do Castoramy, o tak, jak to się mówi teraz tutaj modnie.
Jakieś
Ja bym nie dała rady.
Do Dubaju.
Podnieść się z tego wszystkiego, bo za dużo.
No.
Bo to jest, no właśnie, tak jak pisze Gajka.
No, do Dubaju byś poleciał.
Odpowiedzialność, to jest za dużo. Nie możemy się tak bardzo wciągać w ten TikTok, nie możemy tak emocjonalnie do niego podchodzić, bo łeb trzaśnie.
No.
Trzeba jechać na urlop, na wakacje, na 2 tygodnie z tym, z Adrianem, drinki z palemką.
Tak, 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 tak. Ja sama ja mówię przez to, że zawsze się śmieję, że mówię, że mam alibi, żeby to kontrolować, żeby słyszeć to. Ale jeżeli to jest tylko jedyne twoje życie, to jest naprawdę trudno, nie wiem, nabrać dystansu do tego. Ktoś tutaj, no,
A można się bardzo wkręcić.
W ogóle, wiecie co, ten ostatnie 2 tygodnie to był jakiś chory wyścig o zbiórki, kto zrobi lepiej zbiórkę, kto zamknie zbiórkę, kto po prostu potrafi lepiej, kto nie potrafi.
więcej, lepiej, tak, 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 tak.
Jakiś chory wyścig zbiórek. To już nie chodziło o inicjatywę tylko zbiórki, tylko po prostu pokazanie jednym przed drugim, że jest się lepszym, nie?
Jest lepszy.
Wiesz co, Adrian, jednym przed drugim, ale też budują sobie trochę jednak swoją pozycję na tej charytatywności.
Rywalizacja.
Każdy chce pokazać, że to on bardziej pomaga i to jest chore, no bo jednak pomaga się w ciszy moim zdaniem, a nie...
No tak, no to ja właśnie o tym mówię, no.
Ja jestem za tym, żeby promować zbiórki, żeby mówić, że jest taka zbiórka na się pomaga, że ktoś tam ma podpięty link, że zobaczcie, poczytajcie, tam jest dokumentacja, to ja jestem jak najbardziej za. Tylko nie taka samowolka, że organizowane i wie.
No słuchajcie, wczoraj ktoś przyszedł na okno i powiedział, że te zbiórki nie powinny być organizowane, że coś, że tamto. Więc ja się zapytałem, czy ktoś ma jakieś zarzuty do pomocy, na przykład ze zbiórek, które zrobił medyk, czy zrobiła na przykład kokardka, chociaż ja nie znam tych zbiórek, medyka jedynie znam i boomer na przykład, które zrobił też może tam jedną czy dwie, teraz tą ostatnią, którą chyba zrobili i zamknęli. Macie jakieś, nie wiem, rzeczy, że tam poszły jakieś na przykład wały według was w tych zbiórkach?
No z tym Wiktorem rozliczenie jest śmieszne, bo on tam rozlicza jakieś rzeczy, które jeszcze nie dostał pieniążki i on już bilety kupował i z tych pieniążków zbiórki <laughs> je wlicza, no to tam są jakieś jaja. Ale tak poza tym, to jak robią zbiórki właśnie na jakieś się pomaga, to wiesz, to ciężko mieć do medyka coś, skoro on przez fundację zbiera, on nie zbiera tak prywatnie, nie?
Mhm. Nie no, mi o co mi chodzi, chodzi mi o to, wiesz, o co mi chodzi, że po prostu teraz ludzie mówią, że o, nie powinno się w ogóle żadnych zbiórek robić. Te. No nie może też być tak, że z powodu kilku osób reszta ma tego nie robić. To jest bez sensu.
No nie powinno, ja ci mówię, no właśnie dla mnie nie powinny być na prywatne konta, bo to zawsze można jakoś tam coś moim zdaniem... Dla mnie to jest po prostu dziwne. Dlaczego ktoś albo ktoś zbiera na kogoś, to dlaczego już nie na tą osobę bezpośrednio? No wiesz, takie Jak pieniądz przechodzi przez trzy ręce, to to już jest dla mnie nie halo.
W każdej ręce coś się
To
Dokładnie,
przyklei.
dziwne, nie?
dokładnie, dokładnie, ale poza tym, słuchajcie, tu prawdziwa napisała to, co ja powiedziałam przed momentem.
No.
Pewnie w tym samym momencie to myślałyśmy o tym. Powinna otwarcie powiedzieć, że stało się to i to. Myślę, że więcej pochwały za szczerość by dostała. No też właśnie ja o tym powiedziałam, że tak to powinno być. Kubola, a do ciebie, co ja tutaj robię? Ja już powiedziałam, że akurat to mam taki czas, że wiesz, mam bardzo długie L4 i wciągnęło mnie to, a książki czytam.
Dobra,
Dużo.
Wiesz co?
nie musicie tłumaczyć to, co robił naprawdę.
A propos tego,
Ludzie, przestańcie być hipokrytami na tym TikToku. Wszyscy tu siedzimy, a ktoś będzie komuś mówił, czemu ty tu siedzisz? Też tu siedzisz. No ja pierniczę prosto.
No.
Masz ochotę, to siedzisz, nie masz
nie chcesz, to nie chcesz.
I komentuje bez umiaru.
ochoty, to nie siedzisz. I tyle. To nie ma w ogóle najmniejszego sensu.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, jak ona by powiedziała, że ma problem z PayPalem, to ludzie, którzy wpłacali, ta jej społeczność, myślę, żeby jej pomogli jeszcze raz, zebraliby te pieniądze.
Oczywiście,
Dokładnie, to był największy błąd, jaki ona
Ale czekaj,
oczywiście.
zrobiła.
czekaj, czekaj, czekaj. To jest jedno, ale ta druga strona, ten Artur, ten Godfrydo, to by od razu się odpalili, że już jest wał, już drugi raz zbierają, raz zebrała i nagle nie może dostać ich. A pokaż, jakie konto masz zablokowane. A my nie wiemy, czy ona na tym PayPalu nie ma sprzed, wiesz, jeszcze tam wpływów z 2 tygodni. No przecież trochę jej tego tam wlatuje.
No.
Dlatego ona nie chce pokazać.
Bo oni chcą kwotę końcową chcą, nie? Ile zostało?
I tak to było najlepsze rozwiązanie, wyjście.
No niby tak, ale rozumiem, dlaczego mogłaby nie chcieć tego zrobić. Tylko ja mówię, że to nie ma znaczenia, że jej zablokowano konto i tyle.
Jedynie co może być teraz, że ona się zaoferowała, że ona wyśle screenshota tego konta z PayPala zablokowanego do Lukiego, bo z nim ma kontakt prywatny na WhatsAppie i jemu wyśle, żeby on pokazał, ale po tym, co zaczęła czytać, powiedzmy, na jakiś czat, bo przypuszczam, że może i obserwowała jakieś czaty jeszcze, czy tam live'y, czy komentarze pod shotami, też, bo no to też to jest taka moje takie już wymyślanie, że mogła uznać, że co by nie zrobiła, to i tak będzie winna, bo do tej pory są komentarze, wchodzą, że oddajcie pieniądze dzieciom, gdzie te pieniądze prawdopodobnie już poszły wszyscy, te 8 tysięcy poszło dzisiaj.
Tak, już są, tak.
No.
Tak, 8 tysięcy poszło, 3 tysiące też poszło, ale zebrane było 13 200.
I to wcześniej, tak, także no super.
Nie można podchodzić do wszystkich komentarzy tak bardzo, brać sobie do siebie, bo to są niektórzy ludzie, którzy nie mają w ogóle pojęcia, co się dzieje, ale to zostawiają komentarz, żeby no wkurzyć, nie?
A wiecie, no ale są też ludzie, którzy weszli, nie wiem, niedawno, nie wiem, może wczoraj, może przedwczoraj, nie wiem, nie znam sytuacji, ale się wypowiem.
Tylko mi się jedna rzecz nie podoba.
I są takie komentarze i teraz ja też przyznam szczerze, że no, komentatorka to nie jest moja bajka, ale naprawdę jestem daleka od tego, żeby jej hejtować, po prostu nie muszę jej słuchać.
O Jezu, muszę coś zrobić, przepraszam was.
Co to było?
To się z kimś witam.
Aha.
A,
O matko. Przepraszam.
Jasne. Dobra, słuchajcie, kurczę, pieniądze wróciły, dobry temat, skończył się, zobaczymy, co dalej. Nie wiem, co Monika by musiała zrobić, żeby udowodnić teraz swoją winę, niewinę tak naprawdę, bo nie wiem, czego od niej teraz oczekujecie tak naprawdę. Chyba pokazania tego PayPala, że te pieniądze są zamrożone, bo co innego jeszcze nam może pokazać.
No więcej, niech ona pokaże, że faktycznie Tipply miała problem z wysłaniem po raz pierwszy tych pieniędzy bezpośrednio do rodziny. Jakąś rozmowę z Tipply, żeby, czy nie wiem, czy cokolwiek, jakiś ślad, że tam te pieniądze były zatrzymane i było wyjaśniane, dlaczego te pieniądze nie dotarły do rodziny i że one wróciły, no to powinna też pokazać, bo to od tego się zaczęło, tak? Od w sierpniu, że nie wysłała tej całej kwoty do rodziny, bo nie przyszedł ten przelew do banku. To tak, Tipply, że wróciły pieniądze, zablokowany PayPal, ale najważniejsze jest, ile zebrali naprawdę na tej zbiórce. Bo my będziemy 8 tysięcy, 2900, 13 tysięcy, 20 może być.
tak.
My nie znamy kwoty, my nie musimy wyliczać teraz.
Nie no, podana kwota ze zbiórki to jest 13 200. Taka była podana kwota.
Ale przez kogo była podana?
2000 rodzina dostała.
Przez Monikę?
No przez Klaudynę, to co ona tam liczyła.
Aha, Klaudynę.
No, w trakcie zbiórki.
Mhm.
To ona jest wiarygodna jeszcze w miarę, znaczy, no w sumie wiarygodna. No mi się wydaje, że
To w ogóle to jest Klaudyna.
komentatorka, kombinatorka popełniła grzech zaniechania. Zaniechania? Tak, zaniechania, żeby po prostu wytłumaczyć jej i nie zrobiła tego profesjonalnie. I to jest jej główną winą, bo tak naprawdę, tak jak mówiłyście dziewczyny, że te pieniądze z ręki do ręki, tam było za dużo tych, tu, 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 to Ziutka, to ten facet, ten Jarek, potem on dalej tam, potem tu z powrotem, potem ktoś i jeszcze ktoś. I są różne osoby, które mówią, że też szukają swoich pieniędzy, które tam osoba dwa razy po 1000, ktoś 3000, no jeszcze nie ma na to dowodów. I to mi się wydaje, że to po prostu harmider tam był i wielki chaos. I nie ma tam osoby, która by to po prostu spięła w całość.
Dobra, słuchajcie, nie ma co bić piany więcej.
Nie, nie.
Pieniądze wróciły. Każdy już teraz inną historię mówi. Z tego, co chyba zostało ci udowodnione, to zostało udowodnione to, że Monika wzięła i te pieniądze wysłała, tak? Zostało coś tam udowodnione, czy nie?
No, jakąś część tak.
Że, no dobra, czyli to zostało tego udowodnione, czyli tak naprawdę dwie rzeczy.
No ten facet wysłał.
Ale chodzi, że Monika wysłała do Ziutki.
Aha, okej.
Że pieniądze wyszły od Moniki do Ziutki, żeby poszły dalej.
Mhm.
Były wypchnięte od pieniądze od Moniki, że Monika tych pieniędzy nie ukradła.
No tak.
No tak. No.
No tak, i poszły do Ziutki,
A co tam było po drodze? A co było po drodze, to my się chyba nie dowiemy. Bo oni chyba sami wiedzą.
ale to było, no,
No dajmy jej czas, no wiecie, Ziutka miała czas do piątku, żeby oddać hajs, to dajmy chociaż czas do piątku, żeby papiery jakieś tam sobie poukładała. No co zrobimy?
no najważniejsze, że ta rodzina potwierdziła i pieniądze są w rodzinie i są dzieci. To jest najważniejsze. No.
Tak.
Adrian, o której ty masz samolot?
Ja mam o 9:00, ja już tu właśnie leżę, kolega mi tutaj pisze Kubola, żebym poszedł nad rzekę, ja kurczę jadę nad morze.
I baseny.
Tak.
Tak, a poczekaj, no to o 9:00, czyli o 7:00 musisz być na lotnisku.
8:30 muszę taksówkę wziąć, żeby do Manchester na lotnisko dojechać na 9:00.
A byłeś już w Egipcie?
Przecież czwarty raz tam lecę.
Czwarty raz.
Jak tam zemsta?
Nie, no nie miałem ani razu.
To jest? Aha.
A widzisz, że pisałam ci, przecież moje dzieci wróciły kiedy? 3 tygodnie temu z tego Egiptu? To jeszcze ostatnio rozmawialiśmy, co miałeś jechać, gdzie ty miałeś jechać? Albo do Meksyku? Ta rozmowa, pamiętasz?
Tak, tak.
Co opowiadałeś? To wtedy moje dzieci wróciły z Egiptu, do tej pory są chore.
No, no, no. Mhm.
Co ty mówisz?
No tak, tak z tymi jelitami mają. Jak nie chłopak mojej córki, to ona i tak na zmianę.
Piły wodę z kranu, myły zęby normalnie.
Stan toksyczno-jelitowy.
Ale ja wiecie, że ja zawsze 2 tygodnie przed, zanim wyjadę, biorę te prebiotyki 2 razy dziennie i dzień w dzień. Ja nigdy jeszcze nie miałam zemsty faraona. Zawsze biorę probiotyki 2 tygodnie przed i w trakcie.
No. Ja nie wiem, czy to jest ta zemsta faraona. Coś przywieźli mnie tutaj.
Nie, nic nie biorę.
Mówię, dobrze, że ja mówię, nie przychodźcie tu do mnie, żebym się nie zaraziła.
No nic nie biorę.
Nie.
Będzie dobrze. Będzie dobrze, kurde, cieszę się, że jadę tam. Kurczę, co prawda myślałem, że będzie więcej stopni, jest 24 stopnie, a liczyłem na 27, więc kurczę, trochę słabo, ale myślę, że u mnie jest teraz 2 stopnie za oknem, nie?
Dasz radę.
Nie wiem jak tam u was, ale u mnie jest 2 stopnie.
Nie 7.
Mm.
Pewnie podobnie. Ja tam zawsze wrzesień, październik obieram jednak, bo to jeszcze są fajne temperatury i ceny są fajne. I ja nie pojadę do Egiptu, bo się boję właśnie.
Ja powiem wam szczerze, ja zapłaciłem za 2 tygodnie all inclusive w Sharm el Sheikh teraz 750 funtów.
No ja wiem, to są śmieszne ceny teraz.
750 funtów, a jakbym chciał na tydzień lecieć, to chyba 650 albo 600,
No im krócej,
Mm.
a za 2 tygodnie 750, mega tanio, kurczę, mega tanioszka, mega.
tym drożej.
No.
Także się opłaca, naprawdę nie dorobią, nie? Że podziały porobią, jakby nie patrzeć, nie?
Mm.
Rotacje jakie będzie ta...
Może tak.
No, tylko takie porobią teraz to jest masakra.
Jedni przejdą do tych.
A będą podziały, będą znowuż pogodzenia, jeszcze nie wiadomo.
Także
Czy ta para, co ostatnio przyszła ci wytłumaczyć, że hejt spływa z powodu czatu, czy znowuż nie będzie
Mhm.
Aha, no, że siedzimy i hejtujemy, tutaj ja też czytałam.
razem latać, wiesz. Może się dziać.
Hejterzy, zejdźcie z okienek, zamknijcie ten czat, ten live. No.
Ale pamiętasz to właśnie, jak mówiła, że obwiniano ludzi? <laughs> Okienka, czyli Artur.
Tak, pomawiamy, pomawiamy.
Poczekaj, Artur i Halina, pamiętasz, przyszli i powiedzieli, że to wina ludzi, że to oni nakręcają hejt i tak dalej. Teraz znowuż ludzie, to gdzie wy byliście, czemu wy mi zaufaliście tej ziutce, jak wiedzieliście, ona lubi obwiniać swoich widzów o jakieś tam swoje niepowodzenia.
No, no. Ja ci zadymka powiem, że ja podchodzę w ogóle na przykład do tych dram, jak do gry planszowej powiedzmy, ja tam bardziej, bo już teraz tam bardziej jestem cywilizowana jak dla konsoli, jakbym grała, nie?
Tak.
Dla mnie to są postaci. I ja dlatego to oglądam, bo jestem ciekawa, jaki będzie następny ruch.
Tak.
I ja, nie, że jak nie kibicuję.
Nie, ja już poważnie tego ja już tego to naprawdę nie można tego brać na poważnie, nie?
Ja bardziej jak kabaret, wiesz.
To jest po prostu, wiecie, to już jest takie, to jest po
Tak.
No.
prostu gra na aplikacji, nie?
I wiesz, co jeszcze nie można? Nie można być po czyjejś stronie. Najlepiej jest, jak jesteś po prostu sam sobie i tam, gdzie chcesz, idziesz, tam się
Tak.
No.
śmiejesz, z tego się pośmiejesz, nie być z nikim, najlepiej <laughs> zaprzyjaźnionym.
Tak. Mhm.
Ja przepraszam wszystkich, co mają piguły czy mikrofony, ale ja uważam, że to też jest zbędne, bo to jakoś się jednak określasz, więc no...
Należność jakąś, nie taką. No ale każdy robi jak uważa, nie?
No pewnie, no.
Mhm.
Ale powiem wam, że takie zaślepienie w twórcę, powiedzmy, że on jest najlepszy i najmądrzejszy, to się może tak szybko zmienić, to w ciągu tygodnia ten twórca może odwalić jakiś numer i wtedy nie wiesz, co robić.
Oczekujemy się.
Ale jak myślisz o tym, że a faktycznie źle zrobił i ty jesteś świadoma, że ty to widzisz, to jest okej. Ale jak ty nie widzisz błędów swojego, na przykład tego wyznawcy, no to już jest źle.
No to jest źle, to znaczy, że się już betonujesz.
No.
Słuchaj, Ząbek, ja mam strasznie nudne życie, ja nie mam życia.
<laughs>
Gdyby nie ten TikTok, to ja nie wiem, czy bym umiała jeszcze tlen złapać, masz rację.
Zademka.
Dobrze, że ty masz życie i nie uczestniczysz w tym TikToku i nie ma cię na każdym czacie.
W każdym razie Zadymka ten, jeżeli chodzi o ten live, co ja wtedy robiłem, co była ta cała sytuacja, to każdy może mówić co chce, ale my mieliśmy wtedy rację, nie?
Nie no.
Tak, tam nie było hejtu, kurwa, na tyle ludzi, na twój brak moderatorów, proszę cię.
A to nie chodzi o ten hejt, tu chodzi o to, że po pierwsze live był prowadzony na temat, czy kanały komentory eskalują hejt w internecie.
Generują hejt.
To jest prawda.
Mhm.
Druga rzecz to była taka, czy są rzeczy, po których się nie godzisz. To też wyszło na to, że mieliśmy rację.
No.
No i hejtu, jaki hejt tam był, po prostu powiedziane było prawda i tyle, nie?
No i dlatego było tak gorąco, bo nie pasowało, że jednak, no jednak generuje.
Boże, to ja byłam wtedy pierwszy raz na okienku u ciebie, tylko pod innym nickiem i od razu wszędzie bana dostałam. Wiedźma od razu mnie zbanowała na obu. Ja mówię, kurde, przecież tylko usłyszała i od razu się przyczepiła, od razu, od razu, od razu mnie zbanowała. Ja mówię, kurde, przecież tam chodziło o to, że nie, nie wchodźcie do niego, bo on tam takie rzeczy mówi. Ja tylko napisałam, ej, przecież wy tam byliście, słuchaliście tego i od razu bana permanentnego dostałam. Aż tak się...
Ale zwróć uwagę, że nawet ta sytuacja potwierdza tą tezę, że jednak generuje ten hejt. Bo zobacz teraz, jak zwolennicy jednej i drugiej strony. Dzisiaj Halina odpaliła live, nawet wczoraj jak już odpaliła tego live'a, ludzie, którzy bywali u niej, mieli mikrofony w nikach, potrafili tam, wiesz, już ją rugać i wyzywać i wydawać osądy.
Mhm.
Więc no jakoś występ Sejko wygenerował ten hejt. No kurde, no tak po prostu jest, to tak działa.
Nie no, zadziało się, ale sytuacja naprawdę dynamiczna, bo od tej niedzieli ja, słuchajcie, jak usłyszałam, jak Sejko powiedział, że ma prezent dla Boomera, to tak faktycznie coś tam robiłam, ale tak aż tak, tak spojrzałam w ten komputer, no i się zaczęło, wiecie co, nie spodziewałam się aż takiej afery i to tak, i taka kula śnieżna i coraz więcej, coraz więcej.
Artura zachowanie też jest przezabawne. On jest tak odpalony. On teraz jest w stanie nawet Halinę poprzeć, żeby tylko Sejko za dobrze nie stał.
No tak.
Jak już jego ludzie wchodzą i gratulują owsiak, on jest zły.
Ale nie, bo ja ci coś powiem, jeżeli chodzi o Artura, mi się wydaje, że Artur ma coś takiego w sobie, jak go tak obserwuję, to mi się wydaje takie coś, że on potrafi dogryźć, ale jak widzi już kogoś, że ktoś na mocno po prostu dostaje po dupie, to jemu się robi też głupio, znaczy nie głupio, tak przykro mu się robi i on wstawia się gdzieś w tę stronę. Mi na przykład się też, na przykład komentatorka też mi zaszła za skórę gdzieś tam, ale też na przykład ja nie jestem taką osobą, która po prostu od razu tak, na pewno ukradła, puk, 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 nie?
Nie wiem.
Tylko staram się po prostu w jakiś sposób najpierw się na 100% przekonać, że ona ukradła i żeby kogoś nazwać złodziejem, nie?
Ten z tym życiem własnym jest najlepszy. Wiesz co, ja powiem szczerze, no ja jej nie lubię, nie? Ja też nie będę jej obwiniać o rzeczy, które nie wydaje mi się, żeby mogła zrobić. I też nie chcę wydawać osądów, nie dając jej szansy się obronić. I też nie byłam u niej na czacie i nie napisałam od razu, ty złodziejko, oddaj pieniądze dzieciom. No bo to bez sensu, nie?
Ale dokładnie, no ja...
Lola, cześć. Czekajcie, dajcie coś Loli powiedzieć. Cześć Lola, jesteś? Halo, jesteś kolego czy nie?
Lolek.
Lolek?
Lola.
Facet.
Nie, Lola.
No jest, powiedzmy jest ten, na okienku jest facet.
No trzeba. Mhm.
Ale nie, no przepraszam, ale dla mnie też, to znaczy, wiecie co, ja nie uczestniczyłam, od początku jej słyszałam, ale ja po prostu nie ufam po tych wszystkich akcjach, nie ufam i tak jak już wcześniej mówiłam, tam jeżeli mam pomagać, to tam, gdzie ufam, wierzę i dlatego jakoś tak, nie wiem, dla mnie, ja to traktuję jak eksperyment społeczny i jak ci ludzie, jak reagują, jak w sumie to tak naprawdę nie bardzo mnie to obchodzi.
Jako zdjęcie.
To jest taki, wiecie, taki, nie wiem, wsiowy rejwach, tylko szkoda, bo na końcu jest prawdziwy człowiek, są prawdziwe dzieci i tam faktycznie te pieniądze, czy to będą 3000, czy 8, czy 12, to dla tych ludzi to jest kupa pieniędzy. Ale to przekrzykiwanie się tutaj na tych, kto jest, tak, jeszcze 1000 zł, a 50 zł, a gdzie, a coś tam. No to nie, no ja tego słucham tak po prostu, no bo słyszę to i tego słucham. I no też tak jak powiedziałam, nie lubię,
Mhm.
nieważne. Chodzi o to, że no co, no jakby nie było, tani spektakl w moim życiu.
Mhm.
No, dla kogo to nie?
Tylko że najgorsze jest to, że na końcu jest czyjeś realne życie. To jest najgorsze. Bo ci ludzie sobie planowali na pewno wydatki.
Która jest godzina? Ktoś mi powie, która jest... O, dobra, ja mam drugi telefon.
Wiecie.
Trzecia. Dobra, słuchajcie, bo ja o piątej, kurczę, o ósmej muszę wstawać.
3:59.
Mam 5 godzin, także ja uciekam. Fajnie pogadaliśmy sobie. Jutro pewnie będę wiedział, będę w samolocie, więc pewnie coś się wyjaśni.
Dobranoc, miłego urlopu.
No i tyle. I zobacz, czekamy na kolejną dramę, bo ta już się zaczyna robić nudna, także
Coś będzie, coś wymyślą.
coś wymyślcie, kurczę, żeby było coś do oglądania i tyle.
Na razie.
Tu się już po prostu potoczyło, każdy coś powiedział. Już się ludzie potracili w tej historii.
No,
Także to tyle.
Nie no, właśnie jeszcze my to tym bardziej, no.
nie dopowiem, dużo nie dopowiedzeń jest.
A my to tym bardziej takie nudziary, że w tym, bo ja też nie widzę powodu, żeby kogoś hejtować.
No.
Ale okej, mam nadzieję, że przynajmniej jeden basen będziesz miał podgrzewany, bo o tej porze jeden powinien być.
Mam nadzieję też taką, no.
Ale zobaczysz, że ta woda jest, to może jest.